Kłótnia z dziennikarką TVN. Posłuchajcie, jak Sebastian Kaleta daje wykład dziennikarce TVN, czy pokażą tą odpowiedź widzom.
Że z Funduszu Sprawiedliwości przeznaczonych zostało 14 milionów złotych na co? Na remont budynku Prokuratury Krajowej.
A to na pewno właściwość
To w tym budynku właśnie prokuratorzy stawiali zarzut, zresztą pracują w tym budynku.
przeznaczenia.
Więc jest to jeden wielki absurd.
A co to ma do ofiar przestępstw?
Pani redaktor, małe sprostowanie. Jest pani godzina na tej konferencji, pani wyraźnie nie słuchała. Pan senator Kwiatkowski jako prezes NIK-u mówił w Sejmie o tym, że do ustawy Kodeks karny wykonawczy znowelizowanej dodano cele funduszu. Jednym z takich celów Funduszu Sprawiedliwości po tej nowelizacji było przeciwdziałanie przestępczości. I pani manipuluje swoim pytaniem, sugerując, że jedynym celem Funduszu Sprawiedliwości jest pomoc ofiarom przestępstw. Pani powiedziała w swoim pytaniu, że dlaczego nie dla ofiar przestępstw, że prokuratura jest nieważna. I pani manipuluje tak, jak robi.
Nie, ja nie powiedziałam. Ja zapytałam, jak to się ma.
Nie, nie. Jak to się ma, to właśnie pani tłumaczę i tłumaczyłem pani od godziny, ale pani widać albo nie słucha, albo nie rozumie. I tak się to ma, że jest cel przeciwdziałania przestępczości, który jest osobnym celem i osobnym celem jest pomoc ofiarom. W celu pomocy ofiar stworzono kilkaset ośrodków pomocy ofiarom przestępstw, a w celu realizacji celu przeciwdziałania przestępczości, pani redaktor, na przykład kto ściga w Polsce przestępców? Robi to policja, robią to służby, a nadzorują ich prokuratorzy. Każda z tych instytucji musi mieć narzędzia do pracy. Na przykład policjanci muszą mieć radiowozy, prokuratorzy muszą mieć drukarki, muszą mieć komputery, muszą mieć pieczątki, muszą mieć bardzo dużo przedmiotów, żeby wykonywać swoje zadania w praworządnym państwie. I jednym z elementów również pracy prokuratorów jest to, że nie pracują w namiotach, nie pracują na świeżym powietrzu, nie wypełniają tych dokumentów na świeżym powietrzu, tylko robią to w budynkach. W takim budynku na przykład, w jakim się dzisiaj znajdujemy. W takich budynkach funkcjonują wszyscy. Jak idziemy, pani idzie do TVN, pani czasami oczywiście pracuje na żywo w terenie, ale na przykład już pani montuje przy komputerze w siedzibie redakcji. I na przykład w siedzibie prokuratury, bo pani od godziny pani nie rozumie, więc ja pani chcę to wytłumaczyć naprawdę w taki sposób zrozumiały. I w siedzibie prokuratury, podobnie jak w siedzibie TVN-u, prokuratorzy siedzą w gabinetach i sporządzają dokumenty. I na przykład pani prokurator Adamiak, która na konferencji ogłaszała, w swoim gabinecie, wyremontowanym być może z Funduszu Sprawiedliwości, pisała komunikat, który ogłaszała. I okazuje się, że pani prokurator Adamiak żyje w przekonaniu, że przeciwdziała przestępczości, prawda? No bo przecież ściga przestępców według niej i robi to ze środków Funduszu Sprawiedliwości. Teraz, pani redaktor, odpowiedzmy sobie na pytanie, wszyscy razem po zrozumieniu istoty funkcjonowania instytucji, które ścigają przestępców, czy środki publiczne Które służą podnoszeniu jakości funkcjonowania tych instytucji, umożliwiają wykonywanie zadań przez te instytucje, a takim zadaniem jest na przykład w tym przypadku przeciwdziałanie przestępczości. Ja się bardzo cieszę, że mogłem pani pomóc.